Pisz z chirurgiczną precyzją. Zdążyć z pomocą.
Stan obecny i nieobecny stan.
Łap ten moment, łap, łap ten moment. Dobrze, jeżeli ktoś na ciebie czeka w domu.
Różnie ludzie reagują, różnie odbierają rzeczywistość.
Zauważyłyśmy to dopiero, gdy obserwowałyśmy żyjące obok stacji gospodarstwa. Pamiętasz?
Jestem, mam ściany, okno i drzwi. Jesteś, przestaję odliczać dni. Jestem, o jutrze nie mówię nic.